Nic nie mówię.
No ale pan już u nas był.
Dobra.
Nie wie pan, którędy iść.
Ty.
Tam prosto, tam jest mostek, tam prosto całkiem.
Co? Aha.
Może pan zatańczy. Wytrzeźwieje pan.
Też?
Słuch.
Zatańczyć?
Słucham? Nie, pan sobie potańczy, tylko niech pan uwa- uważa, bo pan wpadnie tam do dziury.
Się ładnie dziewczyny.
Mhm.
I co?
No i nic, tam ma pan mostek.
Tam do domu, tam prosto.
Dobrze. Dziewczęta. Jesteście ładne.
Mhm.
Ładne dziewczyny. Pod Bogiem. Kurwa. Proszę.
Niech pan nie siada, bo pan, pan nie będzie mógł później wstać.
Skąd wiesz?
No wiem. Wiem.
Tak bywa.
Też.
Ja panu dobrze radzę, pan wstanie i pójdzie pan tam.
Dobrze, już idę. Nie bój się, dziewczyny.
N- Nie, ja to dla pana dobra, pan wstanie i pan pójdzie tam o. Tylko niech pan szybko wstaje, bo pan nie będzie miał siły wstać, naprawdę.
A skąd wiesz?
No bo wiem, jak to jest, jak ktoś jest zmęczony.
Ona, ona, ona nie.
No, ja też wiem.
Bo nie.
Co?
Dziewczęta, bo ja widzę, ładne jesteście. I takie
I co?
gówno. O, i tyle. Hm. Nagadałem.
No.
No, trochę pan se pogadał.
No. Puść, puść.
Słucham?
Nie, nie chcę, nie chcę. Chcesz zapalić?
Nie, ja mam swoje.
To, o, dzwoń na ten, na Paweł.
Na pały? Po co?
Żeby tu przyjechali.
Po pana?
Chuje.
Pały co?
Żeby tu przyjechali, chuje.
Nie lubi pan policjantów?
To ja ich kocham.
Kocha pan policję?
To kurwa.
Naprawdę?
Pewno.
No jak wszyscy.
Wszyscy kochamy policję.
No, to są nasze, kurwa. To jest. Do, dobranoc.
Dobranoc.
O kurwa, tak nie noszę. Bądź kurwa.
U! Nie kurwy tu. Przyjadą.
Zaraz zadzwonimy.
Zaraz zadzwonimy, przyjadą od razu.
Dzwońcie na pały kursy. Mogę się podnieść?
No podniesie się pan.
O, dobra. Dobrze jest. Tam prosto pan idzie, potem na lewo i prosto.
Tam jest mostek, tam o i w prawo od razu jak się trawa skończy.
Cały czas prosto, a potem...
Dobranoc, dziewczyny.
Dobranoc, dobranoc.
Dobranoc.
Wiecie co?
No.
Kocham.
Fajnie.
Fajne się dziewczynki.
Dobra.
Super.
Prosto i na prawo. Na prawo. <laughs> Nie, nie o drzewo. Wiecie co, kocham was. <laughs> Zajebisty dziadek. <laughs> Kurwa, się nie mogę podnieść.
Gdzie on idzie?
Na prawo!
Prawo!
No prosto. No i prosto!
Prosto teraz! Nie w tą stronę!
Nie, nie tu! Tam!
Tam!
<laughs> Jaki typ, ja...
Jeden kabel. Jaki kręt.
Prosto tam na mostek!
On się wygadał, ten
No właśnie! Boże!
O jedno piwo za dużo.
Boże.
On sobie krzywdy nie zrobi.
Ma pan tu mostek! Przyjdzie pan.
Niech pośpi może.
No już stał tu w krzakach.
No i co, niech się wyśpi, później jeszcze zaśpiewa wolność. To jest zalewowy chłopak, on nie zginie.
No właśnie mówił, że tu mieszka.